Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Historia. Dziś o polskich wypędzonych. Jak wiadomo, Niemcy przedstawiają siebie jako ofiary wielkiej zbrodni powojennej wypędzenia kilku milionów Niemców z ich dawnych ojczyzn. Z dzisiejszej zachodniej Polski, z Sudetów, które przejęli Czesi. Ale prawda jest taka, że masowe wypędzenia ludności rozpoczęli właśnie Niemcy. Przyjmując ostrożne szacunki, w latach 1939-45 Niemcy wypędzili z domów prawie 2 miliony Polaków, ograbiając ich przy tym z prywatnego majątku. Tak, drodzy Państwo, to był jeden z wielkich niemieckich grabieży, które nigdy nie zostały rozliczone. Dramat Polaków rozpoczął się tuż po zaprzestaniu walk. 7 października 1939 roku Adolf Hitler wydał dokument o umocnieniu Niemczyzny i z Gdańska Pomorza Środkowego, kraju Warty, na który składała się ziemia od Poznania przez Łódź i od Kalisza po Inowrocław, wypędzono około miliona Polaków, ograbiając ich właśnie przy okazji z majątków, które zbierały pokolenia. Mogli oni zabrać tylko 20 kg na osobę rzeczy i na dziecko 10 kg. Bez żadnych cennych rzeczy. Tak naprawdę brali tylko odzież i żywność. Ich majątki, domy i mieszkania przejmowali specjalnie wytypowani koloniści. W obozach przejściowych dodatkowo specjalnie poszukiwano wszystkich kosztowności, które udało im się schować. W 1939 roku miała miejsce największa czystka etniczna, będąca również gigantycznym, dobrze zaplanowanym i zorganizowanym rabunkiem. Była ona częścią niemieckiego planu Powrót do Rzeszy. Heim ins Reich. W jego ramach ściągano Niemców ze Związku Sowieckiego, krajów bałtyckich, Rumunii, Węgier, Włoch i osiedlano na miejsce wypędzonych Polaków. Hitler tłumaczył w parlamencie niemieckim 6 października w taki sposób swoją taktykę. Wschodnią i południową wschodnią Europę częściowo wypełniały odpryski narodu niemieckiego. Właśnie w tym leży powód i przyczyna kolejnych konfliktów międzypaństwowych. W epoce pryncypium narodowości i idei rasowej utopijna jest wiara, iż członkowie wysokowartościowego narodu mogą zostać zasymilowani. Zatem zadaniem perspektywicznego porządku europejskiego życia jest przeprowadzenie przesiedleń, aby w tym sposób zlikwidować część europejskiego podłoża konfliktów. Maurycy Ludwik Maurycy Landau, polski ekonomista statystyk, który nie dożył końca wojny, aresztowany i zamordowany przez Niemców prawdopodobnie około 1944 roku, pozostawił po sobie unikatowe dzieło, Kronikę lat wojny i okupacji. Opisał w niej pierwszą w 1939 roku niemiecką akcję wysiedleńczą dotyczącą Orłowa. Tu znowu sobie pozwolę przeczytać. Cała ludność miała się zebrać w określonym punkcie. Zabierano wszystkich, bez względu na wiek, stan zdrowia. Była rodzina, która udała się w drogę z trumienką dziecka. Zabierać wolno było ręczny bagaż, pieniądze nie więcej niż 20 zł. To była przed wrześniem mniej więcej 1/5 słabej miesięcznej płacy. Przechodzono wielokrotne rewizje, przy których zabierano nie tylko pieniądze, ale też kosztowności, zdzierając na przykład pierścionki z palców. Później schemat dopracowano. Na opuszczenie domów było 20 minut. Młodych i zdrowych mężczyzn zaczęto oddzielać i wysyłać od razu na roboty do Niemiec. Resztę w bydlęcych wagonach wywożono do utworzonego właśnie generalnego gubernatorstwa, czyli resztówki łupu Hitlera, która nie została włączona do III Rzeszy. We wrześniu 1940 roku rozpoczęto w województwie krakowskim akcję Żywiec. W jej wyniku wysiedlano z tych terenów 17 413 Polaków. Na ich miejsce sprowadzono rodziny niemieckich górników z Galicji. Akcja wyglądała analogicznie jak w wypadku wysiedleń z Pomorza i z Poznańskiego. Na spakowanie dawano Polakom 20 minut. Zabierano pieniądze i kosztowności, pozwalając jedynie zachować odzież i jedzenie. W obozach przejściowych okradano raz jeszcze z tego, co udało się schować. W porównaniu do poprzedniej akcji tym razem dorzucono selekcję dzieci pod kątem wartości rasowej. Te uznano za wartościowe rasowo Niemcy porywali i wysyłali do Rzeszy w celu germanizacji. W ten sposób małych Polaków w czasie wojny porwano około 200 tysięcy. Po wojnie udało się odnaleźć i odzyskać tylko około 30 tysięcy. W sumie z Żywiecczyzny wysiedlono około 50 tysięcy osób, czyli 1/3 mieszkańców. Ironią losu jest to, że powstrzymanie wysiedlenia na Żywiecczyźnie zawdzięczamy Hansowi Frankowi, katowi, królowi Polski, jak się sam określał, szefowi generalnego gubernatorstwa, który po prostu kazał zatrzymać, ponieważ nie miał co robić z tysiącami Polaków, którzy mu napływali. W 1941 roku na zlecenie hersztów III Rzeszy powstał w Głównym Urzędzie Bezpieczeństwa tak zwany pod kierunkiem Heinricha Himmlera Generalny Plan Wschodni. Autorem tego planu był SS-man dr Hans Ehlich. Jego twórcy mieli świadomość, że jest on zbrodnią, jest zbrodniczy, dlatego powstał w bardzo niewielkiej liczbie kopii. Nie udało się go nigdy zdobyć, ale został odtworzony na podstawie opinii, które zachowały się dotyczące tego planu. Dodatkowo były pomocne zeznania samego Eichlicha i innych zbrodniarzy w procesach norymberskich. Plan składał się z dwóch części: małego planu realizowanego w czasie wojny i dużego zaplanowanego na okres powojenny. Planowano całkowitą zagładę Żydów, wyniszczenie Polaków na 80-85% ludności, 50% Czechów i Morawian, 65% Ukraińców, 75% Białorusinów i nieznaną liczbę Rosjan i Tatarów. Z narodów mordowanych planowano utworzyć armię 14 milionów niewolników, reszta miała być wysiedlona na Syberię. Na teren podbitej Polski miało trafić około 10 milionów kolonistów. W czerwcu 1942 roku Niemcy jeszcze pewni zwycięstwa w wojnie postanowili przyspieszyć realizację dużego planu. Na jesieni 1942 roku rozpoczęto wielką akcję wysiedlania Polaków z Zamojszczyzny. Chociaż już pewne przymiarki trwały od jesieni 1941, kiedy wysiedlono 6 tysięcy osób. W sumie w wyniku całej operacji wypędzono minimum 110 tysięcy Polaków. Ten plan się do końca nie powiódł, ponieważ Niemcy musieli wstrzymać akcję z powodu takiej bardzo mocnej i mało znanej odpowiedzi polskiego podziemia, które historycy dziś nazywają niektórzy powstaniem zamojskim. Był to wielki triumf Armii Krajowej i działającej w jej ramach batalionów chłopskich, trwających od grudnia 1942 roku w walkach. Zadali oni Niemcom bardzo ciężkie straty. W największej bitwie powstania stoczonej 1 lutego 1943 roku pod Zaborecznem siły powstańców liczące 250 żołnierzy rozbiły 600-osobowe oddziały niemieckie, zatrzymując tym samym na około pół roku akcję wysiedleńczą. Ciekawostką jest, że powstańcy tracili w tej bitwie jednego żołnierza, a Niemcy ponad 100. Kolejnym wielkim wypędzeniem było zniszczenie przez Niemców po upadku powstania w październiku 1944 roku Warszawy. Objęło ono około 600 tysięcy warszawiaków. 90 tysięcy wysłano na roboty przymusowe do Niemiec. Resztę rozsiano ludzi po całym generalnym gubernatorstwie. Cechą charakterystyczną tych wysiedleń było to, że Niemcy grabili wypędzonych i kompletnie nie przejmowali się, czy mają jak przeżyć. Zostawiono ich bez jedzenia i środków do życia. I to jest tak, że martyrologia niemiecka opiera się dziś na krzywdzie milionów cywilów wypędzonych z Czech i Niemiec.
Natomiast w ogóle nie zajmują się nikt, jak wielka część z tych wypędzanych Niemców uciekała z domów, które zajęli, które odebrali Polakom na przykład właśnie w latach wojny. Słynna szefowa niemieckich wypędzonych Erika Steinbach, którą była w latach 1998-2014, urodziła się w 1943 roku w Rumi koło Gdyni, a więc na terenach okupowanych przez Niemcy. Więc ciągle jeszcze czeka na rozliczenie grabież prywatnego majątku Polaków. To jest właśnie, no, obrabowano, no, zabrano po prostu dorobek życia kilku pokoleń. Też straty są trudne do oszacowania. Niemcy wprowadzili prawo kwalifikujące mienie Polaków na terenach włączonych do Rzeszy jako porzucone i wpisywano je do ksiąg wieczystych Niemców. Dzisiaj się zdarza na przykład na Pomorzu, że spadkobiercy Niemców kolonistów usiłują odzyskać takie nieruchomości na drodze prawnej. Wysiedlenia Niemców należy traktować jako dziejową sprawiedliwość. No, w końcu to oni podpalili świat, no i musieli za to zapłacić. Autorami zresztą przesiedlenia Niemców nie byli Polacy, tylko alianci. Była to forma kary nałożonej na Niemcy za rozpętanie wojny. W każdym razie i też taki plan aliantów, aby Niemcy nie stanowiły już zagrożenia dla innych narodów. Natomiast warto pamiętać o tym, że to Niemcy rozpoczęli wypędzenia, to Niemcy doprowadzili do perfekcji w czasie wojny grabienie przede wszystkim Polaków z ich prywatnego majątku. I to jest zbrodnia, która do tej pory nie została rozliczona. Drodzy Państwo, jeżeli Wam się podobał ten materiał, to proszę o subskrypcję kanału Jan Piński Historia i udostępnianie go jak najszerzej. Państwu polecam zaś Historia Ekspert. To jest magazyn, którego jestem wydawcą, jednym z autorów. W tym numerze podminowane granice Polski. Czy Rosja może zgłaszać pretensje do naszego terytorium? Tak, drodzy Państwo, może i tutaj tłumaczymy, dlaczego. To jest materiał pokazujący, że już po zakończeniu wojny Sowieci, konstruując polskie granice, kombinowali, jak tam coś jeszcze ewentualnie na przyszłe czasy zaszyć. Mamy też tutaj tekst o grozie japońskiego gestapo i tajemnicy ojca Rockefellera. Dlaczego najbogatszy Amerykanin wstydził się swojego ojca? Szanowni Państwo, Historia Ekspert, polecam.